Zajmiemy się przygotowaniem wyglądu dla nawigacji po aplikacji. Elementy te dodamy w komponencie menu bocznego. I tutaj ponownie pojawiają się co najmniej dwie konwencje, z których możesz skorzystać. Jeżeli słyszałeś o tak zwanym semantycznym HTML-u, to zapewne domyślasz się, że gdy implementujemy funkcjonalność związaną z nawigacją, to warto by było skorzystać z tagu A. W tak przygotowanym HTML-u głównie chodzi o tak zwaną dostępność strony oraz możliwość łatwiejszego pozycjonowania. W przypadku aplikacji biznesowych te dwa czynniki mają dużo mniejsze znaczenie. Z tego powodu zamiast tagu A można również korzystać i często się stosuje tag span i jest to dopuszczalne rozwiązanie. Tutaj daję Ci tylko taką małą zajawkę i o semantycznym HTML-u oczywiście możesz doczytać samodzielnie, a my przyjrzymy się lepiej zagadnieniu oraz różnicami pomiędzy tagiem A a span w lekcji, w której będziemy przygotowywać routing dla naszej aplikacji, aby umożliwić przechodzenie pomiędzy różnymi zakładkami. Spróbujmy tutaj w naszej lekcji przygotować przypadek ze spanami. Oczywiście poruszamy się w obrębie szablonu komponentu side menu i tutaj spróbujmy dodać trzy przykładowe zakładki nawigacji. Skorzystamy z tagu span. Będą to trzy zakładki. Pierwsza będzie dashboard, druga to zadania oraz trzecia umiejętności. Przejdźmy do aplikacji oraz sprawdźmy, jak wyświetlą się te poszczególne elementy. Jak widzisz, nie jest najlepiej i tutaj ponownie na ratunek przychodzi nam Flexbox. Wróćmy do kodu, spróbujmy opakować nasze trzy elementy divem z klasą menu tabs container. Zaznaczmy sobie te trzy poszczególne elementy oraz z wciśniętym lewym kontrolem oraz lewym shiftem dodajmy strzałkę do góry, aby przejechać i wrzucić te elementy do wewnątrz tego naszego diva z klasą menu tabs container. Dobrze, następnie skopiujmy sobie klasę menu tabs container oraz przejdźmy do styli naszego komponentu. Tutaj wklejmy tę klasę oraz posłużmy się już wykorzystywanym flexboxem. Dodajmy własność display flex i tutaj mam nadzieję, że pamiętasz, w jaki sposób zostaną ułożone elementy, gdy zostawimy naszą klasę w ten sposób. Display flex układa elementy jeden obok drugiego i możemy to sprawdzić w aplikacji. Jak widzisz, za wiele się nie zmieniło. Wróćmy zatem do kodu i tutaj lekkie wytłumaczenie, co możemy zrobić w takiej sytuacji. Nie chcemy, aby nasze elementy układały się jeden obok drugiego, natomiast chcemy, aby elementy układały się jeden pod drugim. I odpowiedzią w takim przypadku jest kolejna własność Flexboxa, którą jest Flex Direction.
I tutaj dodajemy sobie wartość column. I właśnie to wartość column determinuje, że elementy będą się układały jeden pod drugim, natomiast nie jeden obok drugiego. Oczywiście możesz to zmienić poprzez dodanie własności row, która jest domyślnie przypisywana, gdy ustawisz samo display flex i wtedy elementy ułożą się jeden obok drugiego. Natomiast wróćmy do wartości column i przejdźmy do aplikacji i sprawdźmy, jak w tym momencie będą rozkładały się elementy w menu bocznym. Jak widzisz, jest odrobinę lepiej, ponieważ mamy już ułożone elementy jeden pod drugim, natomiast wygląd tego rozwiązania zostawia jeszcze trochę do życzenia. I popracujmy właśnie troszeczkę nad tym wyglądem. Popracujemy nad odpowiednią wielkością czcionki, kolorem oraz odpowiednimi odstępami pomiędzy tymi elementami oraz na końcu dodamy ikonki. Będąc w aplikacji, popracujmy chwilę na żywym organizmie. Odpal konsolę deweloperską poprzez kliknięcie F12, następnie najedź na dany interesujący nas element. Tutaj mamy menu tabs container, który opakowuje te wszystkie elementy. Natomiast wewnątrz niego mamy trzy poszczególne elementy menu bocznego. I jak widzisz, w tym momencie elementy są przyklejone do lewej krawędzi i warto by było je wyrównać do loga. Spróbujmy zatem dodać lewy margines na naszym kontenerze opakowującym. Dodajmy sobie tutaj margin left, na przykład dajmy 20 pikseli. Jak widzisz, jest to odrobinę za niska wartość, spróbujmy zatem dodać 40 pikseli. No i w tym momencie wygląda to już całkiem nieźle, ponieważ zrównuje nam się nasze menu boczne, w sensie elementy naszego menu z logiem. Przejdźmy następnie do poszczególnych elementów i spróbujmy zwiększyć rozmiar czcionki takiego elementu. Aby zwiększyć rozmiar czcionki, odwołajmy się do własności font size i dajmy tutaj 20 pikseli. Jak widzisz, w tym momencie nasz pierwszy element dashboard powiększył swoje rozmiary. Dodajmy jeszcze margines górny oraz dolny, ustawiony na powiedzmy 15 pikseli, tak aby były odstępy pomiędzy poszczególnymi elementami naszego menu. I prawdopodobnie przyszło Ci do głowy, aby odwołać się do dwóch własności, czyli margin top, top, dajemy tutaj 15 pikseli oraz możemy odwołać się do własności margin bottom i tutaj również damy 15 pikseli. Natomiast jak widzisz, jest to zapis dwulinijkowy, a my możemy skorzystać ze skrótu i zastąpić te dwie linijki pojedynczym zapisem poprzez wpisanie margin dwukropek 20 pikseli oraz 0. I zapis taki należy czytać w następujący sposób, że pierwsza wartość jest odpowiedzialna za margines górny i dolny. Jak widzisz tutaj po lewej stronie w naszym menu masz podpowiedź w postaci pomarańczowych odstępów, natomiast druga wartość jest odpowiedzialna za ustawienie marginesów bocznych. Jeżeli tutaj byśmy sobie dodali na przykład 10 pikseli, to by były one również dodane po prawej i po lewej stronie.
My natomiast chcemy, aby marginesy boczne były ustawione na 0 pikseli, więc możemy pozostawić takie style dla naszego elementu. Poszczególny element naszego menu bocznego zaczyna już wyglądać całkiem nieźle. Dodajmy jeszcze odpowiedni kolor, który jest przygotowany w opisie pod wideo. Aby zmienić kolor naszej czcionki, odwołajmy się do własności kolor oraz możemy podać wartość, którą znajdziesz w opisie pod naszą lekcją wideo. I tutaj przekażmy sobie tę wartość. Dobrze, tak przygotowany element możemy przenieść do kodu. Pozostanie nam jeszcze dodać odpowiednią ikonkę oraz zmienić styl czcionki. Dodawaniem ikonek zajmiemy się w kolejnej lekcji, natomiast jak zaciągnąć do projektu odpowiednie czcionki, pokażę Ci w jednej z kolejnych lekcji. Spróbujmy skopiować te wartości. Następnie przejdźmy ponownie do kodu. Będzie nas interesował plik, który jest związany ze stylami naszego komponentu menu bocznego. Przejdźmy jeszcze na chwilę do szablonu. Jak widzisz, w tym momencie nasze elementy nie posiadają żadnej klasy, więc możemy nadać tutaj klasę, oczywiście korzystać z wielolinii. Zaznaczamy poszczególny span, klikamy lewy Alt, lewy Shift oraz tak przytrzymaną kombinacją klawiszy zjeżdżamy myszą w dół. I w tym momencie mamy zaznaczoną wielolinię i możemy dodać odpowiednią interesującą nas klasę. Dodajmy zatem klasę menu element. Następnie przejdźmy do styli oraz dodajmy tutaj również klasę menu element i w tym momencie wklejmy te własności, które skopiowaliśmy z konsoli deweloperskiej z naszej aplikacji. Wróćmy w tym momencie do aplikacji i zobaczmy, czy style zaaplikowały się poprawnie. Jak widzisz, style zostały dodane, natomiast zapomnieliśmy jeszcze dodać tutaj do kontenera margines z lewej strony ustawiony na 40 pikseli. Również się tym zajmijmy. Dla przypomnienia dodamy tą własność na MenuTabs Container. Wróćmy do kodu oraz właśnie na klasie MenuTabs Container dodajmy własność margin left ustawioną na 40 pikseli. Jak mogłeś również zaobserwować, elementy pomiędzy sobą mają zbyt dużą odległość, więc zmniejszmy margin z 20 pikseli, dajmy na przykład 15 i w tym momencie wróćmy do aplikacji i sprawdźmy, jak to wygląda. Zamknijmy konsolę deweloperską i w tym momencie, jak widzisz, jesteśmy coraz bliżej naszego efektu końcowego. To, co zostało nam jeszcze do zrobienia w tej lekcji, to dodanie sekcji z dwoma elementami na samym końcu i będą to elementy ustawień oraz element wyloguj. Musimy dodać jeszcze ikonki oraz umożliwić klikanie w poszczególne elementy, natomiast tym zajmiemy się w kolejnych lekcjach. Zacznijmy od dodania sekcji dolnej naszego menu. I tutaj oczywiście, jak to w programowaniu, jest kilka rozwiązań do wyboru. Jak widzisz, nasze menu boczne składa się z loga na samej górze, z części środkowej, w której mamy elementy do nawigacji pomiędzy poszczególnymi zakładkami aplikacji oraz chcemy dodać na samym dole menu, czyli będzie to pewnie gdzieś tutaj, dodatkowe elementy, które będą zawsze przyklejone do dolnej krawędzi naszej aplikacji. Skoro chcemy, aby te dwa elementy znajdowały się zawsze na dole menu, możemy tutaj skorzystać z własności position ustawionej na wartość absolute i spróbować przykleić ją do dolnej części menu. To, co możemy zrobić, aby uzyskać taki efekt, to utworzyć kontener bliźniaczo podobny do tego, który posiadamy w sekcji środkowej, gdzie mamy trzy elementy. Skopiujmy sobie tę konstrukcję, usuńmy pojedynczy span oraz dodajmy tutaj wartość ustawienia oraz wyloguj. Natomiast gdy pozostawimy kod w takiej formie, to niestety nie uzyskamy efektu, o jaki nam chodziło, i te dwa elementy nie będą przyklejone do dolnej części naszego menu. Przejdź na chwilę do aplikacji i zobacz, czy jest tak, jak mówię. Jak widzisz, elementy te ustawiły się bezpośrednio pod naszymi trzema elementami. Odpal tutaj na chwilę konsolę deweloperską i to, co możemy zrobić, to spróbować dodać dodatkową wartość na tych poszczególnych dwóch elementach. Natomiast w tym momencie, jak widzisz, nasza konsola deweloperska trochę zasłania nam ten widok, ponieważ jest umiejscowiona na samym dole naszej aplikacji. I to, co możemy zrobić, to przenieść tą konsolę do menu bocznego poprzez kliknięcie tutaj trzech kropek oraz ustawienie wartości, która nas interesuje. Jak widzisz, w tym momencie jest zaznaczona ta pozycja, żeby konsola deweloperska zajmowała dolną część naszej aplikacji. Gdy klikniemy tutaj, to zostanie ona przeklejona do prawej części. Jak widzisz, ułatwi to nam zarządzanie menu bocznym, ponieważ w tym momencie widzimy całą dostępną wysokość. Oraz spróbujmy tutaj na elemencie, gdzie mamy ustawienia i wyloguj, dodać dodatkową własność, którą jest position, i dodajmy tutaj absolute. Jak widzisz, nic się nie zmieniło. Spróbujmy natomiast dodać kolejne własności, które są związane z pozycją absolute. Gdy korzystamy z position absolute, to aby zarządzać umiejscowieniem tej sekcji, możemy skorzystać również z własności jak bottom i ustawić tutaj wartość 0. I jak widzisz, w tym momencie nasza ta sekcja zostanie przyklejona do dolnej krawędzi naszego menu. Dokładnym omówieniem, jak działa własność position, nie będę się tutaj zajmował. To zostawiam Tobie do doczytania. My przechodzimy do dalszej części tworzenia naszej aplikacji. Spróbujmy zatem przenieść te własności do naszego kodu. Skopiujmy sobie własność position oraz bottom 0. Wróćmy do kodu i w tym momencie zastanówmy się, co możemy zrobić, aby dodać dodatkowe takie funkcjonalności do jednej z dwóch bliźniaczo podobnych konstrukcji. To, co możemy zrobić, to możemy wzbogacić klasę MenuTabsContainer. SCSS umożliwia takie konstrukcje i możemy to zrobić w następujący sposób. Dodajmy tutaj klasę bottom Tabs. Następnie zwróć uwagę, że znajdujemy się na poziomie klasy MenuTabsContainer, która jest oddzielona spacją i tutaj dodaliśmy kolejną klasę. I zapamiętaj ten fakt, ponieważ przejdziemy sobie teraz do styli i już wiemy, że musimy działać w obrębie tej klasy, czyli MenuTabsContainer. I aby wzbogacić klasę, która już występuje, o kolejną klasę i żeby te style zostały zaaplikowane tylko w obrębie tej klasy, musimy dodać znaczek tak zwany ampersand. I jest to znaczek, który występuje nad siódemką, więc aby się do niego odwołać, to kliknij lewy shift oraz kliknij cyfrę 7. Następnie klikamy sobie kropkę i w tym momencie podajemy klasę, o którą rozszerzamy tą klasę, która występuje jako główna. W naszym przypadku było to bottom tabs i w tym momencie wklejmy te własności, które skopiowaliśmy z konsoli deweloperskiej. I jak zadziała taki mechanizm? Style z tej klasy zostaną zaaplikowane jedynie w momencie, gdy będą poprzedzone i będą na tym samym poziomie co klasa MenuTabsContainer. Gdybyś wyjął tą klasę i dał ją do oddzielnego diva, to w tym momencie te style nie zaaplikują się, ponieważ nie ma tutaj poprzedzenia klasy MenuTabsContainer. I w taki sposób działa właśnie funkcjonalność ampersand. Przejdźmy w tym momencie do aplikacji i zobaczmy, czy tak zaaplikowane style działają poprawnie. Odświeżmy dla pewności. Jak widzisz, w tym momencie nasze menu wygląda już całkiem nieźle, ponieważ mamy oddzielone dwie sekcje związane z nawigacją po naszej aplikacji. Zaaplikowaliśmy odpowiednie style, zadbaliśmy również o odpowiednie odstępy pomiędzy poszczególnymi sekcjami i poszczególnymi elementami. I to, co nam zostało, to teraz musimy zaaplikować jeszcze odpowiednie ikonki do naszych elementów menu bocznego. Tym natomiast zajmiemy się już naprawdę w kolejnej lekcji.